No to cóż, tak oficjalnie dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
To tak, mamy tą przyjemność dzisiaj gościć właśnie w Muflonie i razem z wami się tutaj pobawić klockami Lego. I tak, tam siedzi Patrycja.
Ja mam na imię Patrycja, tak?
Ja z kolei jestem Gerard. I teraz bardzo bym prosił, żeby każdy z was się przedstawił, dobrze?
Jestem Maciek.
Maciek?
Jestem Szymon.
Szymon?
I kaletka klocki.
Mhm. Kuba?
Antek.
Mhm.
Kuba.
Mhm. Jak masz na imię?
Jasiek.
Jasiek.
Weszło.
Mhm. I?
Jak masz na imię, Maksiu?
Jeść.
Max.
Maksiu.
Okej, już wiemy.
To jest weszło.
Zawsze staramy się przestrzegać takich reguł na zajęciach u nas i po pierwsze staramy się nie krzyczeć, dobrze. Możemy jak najbardziej między sobą rozmawiać, wymieniać jakieś tam spostrzeżenia, ale staramy się nie krzyczeć tak, żeby nie przeszkadzać jeszcze kolegom z boku, dobrze?
A my jesteśmy.
Nie zabieramy sobie klocków, jest, mam nadzieję, ich na tyle dużo, że powinno każdemu wystarczyć. Co jeszcze bardzo ważne, nie niszczymy sobie nawzajem konstrukcji, bo w ten sposób szanujemy też pracę naszych kolegów. EDUKIDO, która zajmuje się zajęciami edukacyjnymi z klockami Lego, przy czym klocki Lego traktujemy tylko jako takie narzędzie, które pozwala nam w sprytny sposób przemycić aspekt edukacyjny każdego spotkania. Polega to na tym, że każde spotkanie właściwie zaczynamy od przedstawienia konkretnego tematu i później, tak jak dzieci zrozumieją dany temat, później budują. Oczywiście tyle, ile dzieci, tyle powstaje konstrukcji różnych, ale później temu wszystkiemu towarzyszy taki element wspólny, wspólny mianownik, prawda? Na przykład jak mamy dla troszkę młodszych dzieci karmnik dla ptaków, to ostatecznie powstaje powiedzmy kilkanaście tych karmników dla ptaków, ale oczywiście one są różne jak najbardziej. I cóż jeszcze możemy powiedzieć? Zajęcia wyglądają w ten sposób, że na pewno nie korzystamy z instrukcji. Tutaj tak jak dziecko zrozumie dany temat, tak buduje. Na ten moment mamy na tyle dużo zainteresowania, że już przedszkola, które się do nas zgłaszają, musimy niestety przesuwać już na wrzesień tego roku, po prostu od nowego roku szkolnego. Zajęcia ogólnie są w wieku od 3 do 12 lat i staramy się nie mieszać tych skrajnych wieków ze sobą. Chcemy na przykład 3-4-latki to jest jedna grupa, 4-5 to jest druga, 5-6 to jest trzecia i tak dalej, aż do 12 roku życia. Dla tych starszych dzieci właśnie, bliżej 12 roku życia, przewidujemy zajęcia z robotyki również. Staramy się, żeby każda grupa liczyła nie więcej niż 10 osób. Jest dwóch instruktorów na dzień dzisiejszy, na każdą grupę. Nie chcemy, żeby było więcej osób na jedną grupę, ponieważ wtedy zajęcia mogą troszkę stracić na jakości, a zależy nam na tym, żeby każde dziecko miało poświęcone tyle samo uwagi. My chcemy rozszerzyć je właśnie na wszystkie dookolne jeszcze miejscowości. No, najlepiej by było, gdyby jeszcze po drodze wszedł Bolesławiec, Wałbrzych, Legnica, ale to na jakieś, powiedzmy, to jest perspektywa na najbliższe kilka lat dopiero.